Nie można jeść po osiemnastej? Można! Kawa odwadnia i wypłukuje magnez? Nieprawda! Miód to dobry zamiennik cukru? Uważaj! Tym razem wezmę pod lupę mity dietetyczne. W tym odcinku rozprawię się z sześcioma najpopularniejszymi. Zaczynajmy! Lubisz przekąsić coś nocną porą? Takie podjadanie rzeczywiście nie jest niczym dobrym, ale nie oznacza to, że musisz ostatni posiłek spożyć przed godziną osiemnastą. Niektórzy o tej porze kończą pracę, inni trening, a jeszcze inni zajęcia dodatkowe, więc niejedzenie po godzinie osiemnastej mogłoby sprawić, że burczenie w brzuchu nie pozwoliłoby im zasnąć. Porę ostatniego posiłku dopasuj do pory zasypiania. Postaraj się, aby Twoja kolacja wypadła na dwie trzy godziny przed snem. Dla jednych będzie to godzina dziewiętnasta, a dla innych dwudziesta pierwsza lub dwudziesta druga. Wszystko zależy od Twojego rytmu dobowego. Pamiętaj też, że kolacja powinna dostarczyć Ci dwadzieścia pięć procent wartości energetycznej Twojej diety i być lekkostrawna. Dużo kawy, mało magnezu i odwodnienie gotowe. Czy to prawda? Mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Jeśli kawa jest Twoim ulubionym napojem, nie musisz się z nią rozstawać. Kofeina zawarta w kawie rzeczywiście zwiększa wydalanie wody z organizmu, ale dzieje się tak tylko w początkowym okresie jej spożywania. Jeśli jesteś miłośnikiem czarnego napoju i pijesz go regularnie, nie musisz obawiać się odwodnienia. Tak samo, jak nie musisz obawiać się, że kawa wypłukuje magnez. Najnowsze badania wskazują bowiem, że w ciągu dwudziestu czterech godzin od spożycia kawy z organizmu ubywają zaledwie cztery miligramy magnezu. Biorąc pod uwagę fakt, że filiżanka kawy dostarcza nam go siedem miligramów, a espresso nawet dwadzieścia pięć miligramów, to bilans pozostaje dodatni. Minęło południe? Nie tykaj owoców, bo to cukier, którego już nie spalisz i zwiększy się ilość twojej tkanki tłuszczowej. Porzuć ten mit i sięgnij po owoce wtedy, kiedy masz na nie ochotę. Rano, w południe, wieczorem. Zamiast jeść je osobno, połącz je na przykład z jogurtem i orzechami. W ten sposób otrzymasz zdrową i odpowiednio zbilansowaną przekąskę o niskim ładunku glikemicznym. Najważniejsze jest to, aby mieściły się one w Twoim bilansie kalorycznym, bo tyjemy wtedy, kiedy go przekraczamy. Dopadło Cię przeziębienie? Z pewnością sięgasz wtedy po cytrynę. A czy wiesz, że to nie ona jest najlepszym źródłem witaminy C? Okazuje się, że przez lata błędnie postrzegaliśmy ją jako królową. Lepszym źródłem witaminy C są produkty roślinne, takie jak natka pietruszki, papryka, brukselka czy brokuły. Jeśli chodzi o owoce, to rokitnik zawiera zdecydowanie więcej kwasu askorbinowego niż jej wysokość cytryna.
Czy wiesz, że namawianie dzieci do jedzenia szpinaku wcale nie ma dowodu naukowego? Okazuje się bowiem, że przez lata błędnie sądzono, że w stu gramach szpinaku znajduje się aż trzydzieści miligramów żelaza. Tymczasem najnowsze badania wskazują, że wartość ta wynosi zaledwie trzy miligramy. Nie znaczy to jednak, że nie warto jeść szpinaku. Zawiera wiele witamin i jest niskokaloryczny. Jeśli natomiast szukasz dobrego źródła żelaza, sięgnij po pestki dyni, które na sto gramów produktu mają piętnaście miligramów żelaza. Próby ograniczenia białego cukru w diecie doprowadziły do zamiany go na miód. W naszych głowach utarło się przekonanie, że zdecydowanie lepiej wpłynie on na nasze zdrowie niż jego biały kolega. Zapomnieliśmy jednak o jednym. Miód jest produktem wysokokalorycznym. Przykład? Łyżeczka cukru, która waży pięć gramów, dostarcza nam dwadzieścia kilokalorii. Natomiast łyżeczka miodu waży aż dwanaście gramów, czyli dwa razy więcej niż łyżeczka cukru. Oznacza to także, że dostarczamy sobie dwa razy więcej kalorii. Próbujesz ograniczyć biały cukier? Nie wymieniaj go na miód. Znasz już najpopularniejsze mity, o których śmiało możesz zapomnieć. Mam nadzieję, że rozwiałam Twoje wątpliwości. Daj znać w komentarzu, które mity pojawiają się w Twojej głowie najczęściej.